Tytule jest to e, Papers, Please, a więc gramy. Zlikwidowano gang handlarzy żywym towarem. Celnik pochwycił mózg szajki. Kolejny atak na granicy w Grestin. Aha, czyli to jest ta, ten, ten, co nam, co po prostu tam przeszkodził. dwudziestego dziewiątego listopada osiemdziesiątego drugiego roku. To jest ten, co tam bombę dał, wiecie. No. Arstoczka, e, dobra. Inspektorze, na waszym stanowisku został skaner rewizji, bo umożliwi dokładniejsze przesłuchiwanie. Kolechiańscy ekstremiści są podejrzani o spowodowanie wczorajszego zamachu. Tak, mówiłam o tym. Szukujcie wszystkich Kolechian przede wszystkim. Dobra, dobra. Mhm, mhm, okej. Następny, a raczej pierwszy. <laughs> Pierwsza. Dobra. Okej, Kolechianka tutaj. To widzimy, dobra. Ona jest y, z Kolechii. Dobra. Okej. Tutaj ją sprawdzamy. Rewizja. Okej. Więc ją sprawdzamy. Ja już tutaj sobie przyszykuję, jakby wiecie, coś tam miała, coś, cokolwiek. Nic nie ma. Okej, dobra. Reverse, Jessica, dobra, osiemdziesiąt. Nie no, mi się, ona się zgadza, bo e, jeszcze sprawdzę ten. Czy, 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 D, T. Się zgadza Wedor. No tak, tak, tak. Zgadza się, bo, bo, bo wiecie. A więc, bo ona jest tu, wiecie, startowo, żeby nam pokazać, nie? Ten, ten. Okej, następny. Okej. Dokumenty pracy tutaj widzę. Mężczyzna kilka miesięcy, dobrze. zero G G, dobra. Kilka miesięcy czy miesiące. Zgadza się Gopling, Zander, Zander, Gopling, dobra. E, dobra. Okej, okay. Tutaj pieczątka się zgadza, wszystko. Wszystko widzę, że się zgadza, więc puszczamy. A <laughs> naprawdę na... Dobra. Dajemy. Okej. Następny bądź... Następny, ale w tym przypadku następny. No. Okej. Kolechian. On wie, że mam przyjaciół. No dobrze, dobrze, dobrze. Wedor to więc od razu. A sprawdziłem. Okej, wykrano niezgodnie. No, przesłuchaj.
Do przeszukania. No. E, L zero S U T. Tutaj osiem. Dobra. No, mhm, no. Więc wspaniale. Sobie o tym nie wiadomo. Robicie areszt. Nie ma tutaj żadnej dużej fizolo- filozofii. Okej, aresztoczka. No w sumie ma y, ten męskie imię Markus, więc aż tak bardzo, bardzo się nie zdziwił, jakby była, był mężczyzną. Bo jakby ma polskie, polskie, męskie. No właśnie, chociaż dobra. I chyba będzie, co będzie? Niezgodność wyjaśniono. Okej, dobra. A więc uznajemy ją. Niech żyje Arstotzka. Aha, dobra. Następny, okej. Praca, no widzę. A kodzik, kodzik, kodzik się nie zgadza, bo to jest E H K, a tutaj jest T zero L J S. Proszę przepuśćcie mnie. Ja nie, bo on mi by pewnie dał ten Antengi żeton z Antegrii. Ale ja nie potrzebuję takich bajerów. Okej, następna. Bowling Genewa. Mhm. Okej, tutaj ma ten złe nazwisko. Nazwisko jeszcze dobre, wiecie. No. Dobra. Tutaj się zgadza, pseudonim ma dane skąd. No to dobrze, jakby. Tutaj M K F dziewięć C osiem. To chyba się zgadza.
No, wyżej będzie źle, ale mam nadzieję, że nie. Okej. Wszedł Kolechian, więc musimy go tutaj przy, przyjrzeć. Tranzyt czternaście, czternaście dni trochę. Długo jak tranzyt, no. Panie. No. Heh. Nie mów mi. Durno to dobra. Lecimy z następną. Następną, tak, następną. Imigracja. Naprawdę. To po prostu gołym okiem widać różnicę ten z twarzy. P sześć K K K K K K U. Naprawdę dziwne. Dennis God. Niektórzy mówią, że przez operację. No. Moim zdaniem wygląda ładnie. Beltranowa Josifa, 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 dobra. No to zgadza się. Dobra. Lecimy z następnym. Myślę, że... A, następna, no dobra. A, bo już... Już, już, już koniec, już. No. Kilka dni, a, tranzyt. On, no, że oni wierzą, naprawdę. Tutaj tylko dwa, cztery, zero, siedem, miesiąc. Jeszcze zobaczę, czy ten, czy Hajhan jest dobry, ale poza tym, że poza, no tak, po, poza tym tranzytem, to wszystko by się zgadzało, a więc idzie pani.
Pani Mario Lokiszo. Lokiszo. To brzmi jak z gastronomii. A, nic było tutaj napisane. A więc mam osiemdziesiąt, czyli zyskaliśmy pięć, no ale no to trzydzieści w sumie, bo musimy zawiec. Kolechiański przywódca składa skargę. Nie ma tego e, zdjęcia. trzydziestego listopada. Dobra, już nie będę z tym pytaniem robił. Okej. Kolechianie złożyli oficjalny protest dziś od tej pory nie zezwala się na dalsze bezprawne przesuwania Kolechian, żeby przekroczyć granicę, a jakieś pełnomocnictwo. Pewnie teraz przyjdzie z pełnomocnictwem. No, nie odkrywam Ameryki. A, czyli tutaj te kraje to są kraje, przez które może przejść z tym pełnomocnictwem. No, na pewno jest dobry, bo, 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 bo nam, no, zapoznajemy się z tym nowym dokumentem i, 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 i po prostu, no. Okej, przeprowadzam się. No to czym więcej osób tutaj, tym lepiej. Chyba dokumentów nie fałszuję. Nie ma lewych papierów. Więc chyba się wszystko zgadza, nie? No, jak już sobie pieczątkę, to już, no, to już po wszystkim. <laughs> Dobra, następny. Dziadzia! E, ale ostatnio jak byłeś, mówiłem ci o tym, tym, o, o tym, o zgodzie na wjazd. Ma na dzisiejszy termin, no nie. I jeden gość mi to sprzedał i jest w porządku, tak mówił. Że to jest... Ale dobra, nie. Ja, dopóki on się miał dobrych e, papierów, to ja go po prostu nie będę przyjmować. Nie, więc... No okej, tutaj taka babka. Zamierzam pracować. Okej. Kot się nie zgadza. Naprawdę. Myślałem, że do pracy chociaż ich dobrze szykują, dobre papiery mi da. Dobra.
Przygotujcie dokumenty, no przygotujcie. I zobaczcie, zanim mi dacie i będą jakieś fa- Co to jest? Dokumenty. Zakon oczekuje. Corman Drex, Enzik. Dobra. Okej. Wiktoria Niemeyer. Dobra. Odwiedziny, dobra. dwanaście, dziesięć. <laughs> Jakby było na odwrót, że do, do e, dziesiąty miesiąc to, do października. No. Ale jest, jest tak jest. No, chyba dobra. Jeszcze zobacz, czy, czy Estemer Marmero jest y, w tym, w Antegrii. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, że w Antegrii jestem pomiędzy Antegrią a Obristanem jest y, ten. Jest jakiś taki wybuch, coś, oni prowadzą wojnę, coś jest taki jakby bomba by była. Maja Konwojska. Idziesz do wojska? <laughs> Jak? No to, ej, to nie jest troszeczkę takie dziwne, że ona ma do tego samego miesiąca i dnia um, wizję na wjazd. I to na wjazd. To jest troszeczkę dziwne, nawet nie troszeczkę, to to jest trochę nawet przerażające. Ale dobra. Okej. Przyznajemy wizę. No. Sprawujcie się dobrze. No, no niech przygotuję dokumenty. W sumie masz rację. Witamy w Arstotzce. No. No tak, to jest na Arstotzce, to jest przejście graniczne. No. Tranzyt pozostaje tylko dwa dni. No. By, by się zgadzało. Fedor Emil Jensen. Ja, miałeś dobry sen? <laughs> Jakie robię memy. Następny bądź następna. Bo to jest następna. Okej. Okay. E, Drek, Corman Drex? E, a to czekajcie, to jest, to nie jest ten Zik? Albo S I X? <laughs> Skąd? Co ja go wpuszczę? Ja wpuszczę. Wpuszczę. Wpuszczę.
To jest ten, ten Językowski. No. Czy co? No. Praca. Praca. Na ile? Dwa miesiące. Osiem tygodni. Kalin Lambert. Lambert Kalin, dobra. W sensie jego imię to jest Kalin. Kamil. <laughs> Dobra, mężczyzna D, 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 B, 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 B. No. Więc wydano wizę na wjazd. Ja nie mogę. Mam dobry humor. No, no. Tutaj jadę tranzyt. Naprawdę. Ale ona już mi się... Ona już nie ma męskiego imienia. Ona już ma Emma, mam na imię i... Więc tutaj jakby ona by była mężczyzną, to brzmi dziwnie. Jakby... No. Bym się naprawdę zdziwił. Dobra. Nie wiem, o czym mówicie. Mówimy areszt! Areszt mówimy. Następny. A, a, to już nie będzie następnego. Że masz syn chory i potrzebuje leków. Okej, a więc... O, to pokazuje chyba pasek stempla. A więc okej, tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. A więc... Razie.